Cześć, cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie i być może jest to już ostatni vlogmas na moim kanale. Jeszcze nie wiem na sto procent, ale najprawdopodobniej tak. W dzisiejszym vlogmasie, słuchajcie, będzie to chyba krótszy vlogmas, dlatego że będę dzisiaj pokazywała Wam dekoracje i w tym roku będę też Wam mówiła mniej więcej co skąd jest, czy z tego roku, czy z poprzedniego. No to zacznijmy może od wejścia, a na koniec pokażę Wam, jak jest na zewnątrz. Wchodząc do domu, na szafeczce mamy taki wianuszek. Ja w ogóle bardzo dużo w tym roku dodawałam tych wstążek. Ona jest tu, ona jest też tu, chociaż się trochę nie układa, tak też na szafce. Ten wianek adwentowy jest z, z Tesco. Ta wstążka ogólnie z tym napisem jest z Rossmana. Teraz tak, ten renifer jest sprzed kilku lat i wydaje mi się, że jest on z Pepco. To mam też z Pepco i to, i to. To jest sam dyfuzor, ja tutaj zapachy dolewam, to jest Eiffela. To jest jak gdyby nasza coś stałego i ten renifer też jest z Pepco. Chyba w tym roku też był taki renifer, tak mi się wydaje. Teraz przechodząc na konsolkę, mamy tak, tutaj jest Gwiazda Betlejemska, która już po trochu umiera. Liście już prawie zgubiła wszystkie, niestety. Ta piękna, duża kokarda jest z zeszłego roku, ale w tym roku one też były i ona jest z Pepco. Ja się czaiłam za późno oczywiście na tą kokardę. Jak będzie w przyszłym roku, to wtedy ją na pewno dokupię. Tutaj ta girlanda ośnieżona jest z Castoramy. Ten przepiękny aniołek z miejscem na tea lighta, on jest Home and You. Ten y, dziadek do orzechów jest z, słuchajcie, takiego sklepu y, lokalnego, Art, Art Decor, coś takiego. E, tutaj ten reniferek też jest, podejrzewam, że z Pepco, a ta choinka jest mega, mega stara i też chyba jest z Pepco. A to jest też tak na stałe, że tak powiem, ten aniołek stoi. Tutaj są jeszcze takie gałązki i mi się wydaje, że ja też je kupowałam w zeszłym roku w Castoramie z żurawiną. Także tak prezentuje się tutaj konsolka przy wejściu. Choinka w tym roku, tak jak już Wam mówiłam, postawiłam na bordowe dodatki do białego. W tym roku te kokardki dokupywałam w Pepco, takie urocze grzybki w Pepco i takie welwetowe, poczekajcie, tu niżej jest gdzieś, takie welwetowe stroczkiem, też z Pepco.
Przechodząc, słuchajcie, do kominka. Tak wygląda w tym roku girlanda, wisi tu, w zeszłym roku była tak bardziej położona na kominku. Wisi w ten sposób. Girlandy tu są dwie połączone, one są z Jysku z zeszłego roku, ale wiem, że w tym roku też one były. Też oczywiście ta bordowa wstążeczka jest tutaj. Skarpety są z Pepco, dwie białe, dwie takie beżowe i te dwa dzwoneczki też są z Pepco. I dodatkowo to też jest z Pepco, tutaj jeszcze taka, takie dzwoneczki z szyszką. Choinka myślę, że też Pepco. To są te same kokardki, które mam na choince, one są na klipsik. Te świeczniki to już też, to są, że tak powiem, stoją u mnie na stałe, one są z Allegro. Ten reniferek jest z Home and You. Te choineczki to był taki zestaw, one są z Pepco też z zeszłego roku. Te miasto to jest, wiecie, taka też zbieranina, myślę, że Pepco, Sinsay, Sinsay i to chyba też Pepco. Ta świeczuszka jest też z Sinsaya z zeszłego roku. Ten reniferek jest z tego roku z Pepco. On, jak Wam pokazywałam, miał złote rogi. Ja je przesprejowałam po prostu na srebrno. Także tak się prezentuje tutaj kominek. Strefa tutaj telewizor. To mamy tak. Mam w tym roku no mniej miejsca, bo jest większy telewizor. Ten autobus z zeszłego roku Sinsaya. Trochę mi się choinka w tym powyginała. Tutaj te gałązki to też jest coś z Castoramy, coś z Pepco. Tak tylko wystają zza telewizora. Kompletnie przearanżowałam to, bo to jest takie drewienko i na tym jest taka kompozycja. Tu były takie wiszące sznurki, ja je pourywałam i to było z Pepco. Ja dodałam tę, tą żurawinę i tą czerwoną wstążeczkę dodałam dodatkowo i zmieniłam w ten sposób wygląd. Tutaj stoi taka welurowa choinka. Wydaje mi się, że jest ona z Kika. Ona jest podświetlana i też ma na samym szczycie tą bordową kokardkę. Tutaj nad kominkiem bez zmian jest tak jak w tamtym roku coś takiego. To był wianek, ja go po prostu rozcięłam. I takie coś. Też dodałam tą bordową kokardę, ale to już rok temu ją też dodałam. Teraz tak, tutaj mamy stolik przy kanapie i tutaj mamy też gwiazdę betlejemską, z której też już opadają liście. Czerwoną świeczkę, ona jest z Pepco i w ogóle miałam dzisiaj ją w sumie jeszcze jedną dokupić, bo zobaczcie, jak ja już jej dużo wypaliłam. A jeszcze po świętach też będę chciała, żeby się świeciła. I tutaj taką srebrną choinkę z Pepco.
Tą osłonkę yy, też jest z tego Artpolu. O, właśnie już mi się przypomniało. Z Artpolu tutaj stoją takie podstawki też świąteczne z Pepco. Także tak się prezentuje ta strefa przy sofie. Poduszki, powiem Wam, że to są moje takie stałe poduszki. Dołożyłam tylko tą dużą, ona jest z T K Maxa z zeszłego roku. Koc jest po prostu też regularnie tu leży z Pepco. I tutaj mamy tak, lampkę gwiazdę Ziska i ta y, gwiazda papierowa jest też z Sinsaya. Tutaj na tym stoliku pomocniczym mam reniferka z kalendarzem adwentowym i taki świecznik ze świeczką. Też dodana jest tutaj czerwona kokardka. Teraz możemy przejść do stołu, jadalni, do jadalni. Ten stroik już, już w zeszłym roku robiłam. W tym roku dokupiłam więcej białych po prostu bombek. Też są dodane, zobaczcie, bordowe wstążeczki. Tylko że te wstążeczki to są nie z tą klamrą, one były same i one je kupiłam w Rossmanie. A bieżnik taki biały ze srebrną nitką kupiłam w Homely. Teraz przechodząc do kuchni, w kuchni już mam naprawdę niewiele. Tutaj na wyspie stoją sobie standardowo mój słoik z pierniczkami. W tym roku tylko pierniczki piekliśmy. Tu są też te, słuchajcie, kokardki z klipsem z Pepco. Ta choineczka też jest z Pepco. Ona kiedyś miała tutaj jeszcze światełko, ale to światełko wypadło. To jest z Sinsay. Tak się tutaj to prezentuje na wyspie.